Tegoroczny Kreator Sportu to była druga impreza, którą prowadziłam, a we wcześniejszej miałam przyjemność bycia jedną z osób, która występowała w panelu. I muszę przyznać, że widzę, jak pięknie rozwija się ta inicjatywa. Są nauczyciele, którzy wracają i przywożą ze sobą kolegów, koleżanki z pracy. Są tacy, którzy pojawiają się po raz pierwszy. Towarzyszą temu spotkaniu niesamowite, bardzo, bardzo pozytywne emocje. Podoba mi się to, że jest i ta warstwa merytoryczna, i możliwość spotkania z olimpijczykami, ze sławnymi osobami. No chociażby dziś tutaj występ miał pan Przemysław Babiarz, olimpijczycy z bardzo różnych sportów, dziś głównie oczywiście zespołowych. No i jest to też doskonała szansa do takiego networkingu, podzielenia się jakimiś troskami, ale też pomysłami kreatywnymi często, więc cieszę się, że dwa razy w roku mamy okazję spotkać się tutaj w Centrum Olimpijskim i wymienić te doświadczenia.
Miałam okazję poprowadzić panel oraz warsztaty na tegorocznej konferencji dla nauczycieli WF-u Kreator Sportu. Była to szósta edycja tego wspaniałego wydarzenia, w trakcie którego zajmowaliśmy się głównie tematyką zespołowości. Mojemu panelowi oraz warsztatom towarzyszył akronim TEAM w rozwinięciu Together Everyone Achieves More, gdzie skupialiśmy się tak naprawdę na relacyjności, czyli w jaki sposób budować relacje, jak tworzyć tą atmosferę pełną zrozumienia, akceptacji, pracując z dziećmi, młodzieżą, ale także między nauczycielami, którzy tworzą tą wspaniałą społeczność. Bardzo się cieszę, że tak dużo osób wzięło udział w tym wydarzeniu. Mam nadzieję, że wynieśli stąd bardzo dużo informacji i będą mieli okazję do przetestowania różnych ćwiczeń, wskazówek oraz porad i że przede wszystkim wzbogacili się w kontekście właśnie budowania relacji.
Dzisiaj już wszystko zostało powiedziane i przez nas pięknie doświadczone. Dziękujemy panelistom, olimpijczykom, sportowcom, a przede wszystkim nauczycielom WF-u i trenerom za to, że przyjechaliście z całej Polski do Warszawy. Już teraz mogę Was zaprosić na kolejną, już siódmą edycję Kreatora Sportu, ale nie zdradzę tematu, ale na pewno będzie fajnie.